Jeśli ty kilka lat jesteś w rozwoju, uwalniasz emocje, pracujesz z energią, pracujesz z podświadomością, czy na hipnozach, czy jakkolwiek, czy uwalniasz emocje Hawkinsem, czy zmieniasz przekonania, czy generalnie się rozwijasz, czy chodzisz na warsztaty uwalniania na przykład gniewu i tak dalej. Wchodzisz po prostu w proces i oczyszczasz siebie, uzdrawiasz swoje traumy, swoje rany z dzieciństwa, to odzyskujesz mnóstwo energii. I teraz jeżeli i odkrywa się twój duchowy potencjał. I teraz jeżeli ty tego potencjału nie wykorzystasz, nie zmienisz życia, to się będziesz zaciskać coraz bardziej. I tak jak mówię, przykład z roślinką. Jeżeli ty się rozwijasz i masz coraz większe korzenie, coraz większa urosłaś, to potrzebujesz wymienić tą doniczkę na większą, zrobić sobie strukturę, zrobić sobie większe ramy, większą przestrzeń. I jeśli ty tego nie zrobisz, jeśli nie zmienisz życia, to będziesz cierpieć coraz bardziej. No tak jest i koniec. Jeżeli ty masz duchowy potencjał, to i tak musisz z nim wyjść do świata, bo po to twoja dusza tutaj przyszła, żebyś ty innym pomagała. Już chyba sobie zdajesz z tego sprawę, że nie możesz całe życie pracować w urzędzie czy w korpo, bo twoja mama, twoi rodzice mogli tak robić, ale już nie ty. Ty jesteś w innych czasach. Ty masz potencjał, z którym potrzebujesz się dzielić ze światem. Gdybyś nie bała się, gdybyś nie wstydziła się, a jak z tej pracy ci ludzie mnie odbiorą, a jak mnie rodzice ocenią, a co mój partner powie, chyba że oszalałam. Gdybyś była taka, że nie, te opinie do ciebie nie docierają, to co byś zrobiła ze swoim darem? Co byś chciała? Jak byś go chciała wykorzystać, ten dar swój? Generalnie o co chodzi z tym darem? Bo ty możesz się wyszkolić z różnych metod. Możesz masować ciało i pomagać ludziom, możesz pracować z umysłem, możesz robić hipnozy, możesz czytać akaszę i tak dalej, różne rzeczy. Ale co jest ważne i jest uniwersalne dla tych wszystkich metod, to że ty się przełączasz na tą półkulę intuicyjną, czyli z myślenia na czucie i poprzez to ty bardziej czujesz klienta i dajesz mu przestrzeń, żeby on puścił przy tobie ból z całego życia. I to jest klucz do tego, żeby wychodzić poza metody, bo jeżeli jesteś niewolnikiem jakiejś metody i jesteś patrzona w swojego mentora od jakiejś metody jak w obrazek, to ty nie dasz transformacji klientowi. I też nie weźmiesz nie wiadomo ile pieniędzy za to, bo jesteś niewolnikiem metody. Ja ci teraz wyjaśniłam sens tego wszystkiego. Czyli jeżeli ty się przełączyłaś z umysłu, z wiedzenia na czucie, to ty czujesz swojego klienta, czyli masz tą empatię i jakby łączysz się z nim energetycznie. Ty czujesz, jaki on ma problem. On się czuje przy tobie bezpiecznie, bo ty potrzebujesz też zapewnić mu tą bezpieczną przestrzeń i on wtedy puści przy tobie swoje cierpienie, swój ból. Uzdrowi się przy tobie, ale nie dzięki metodzie, tylko uzdrowi się dzięki twojej obecności. I dlatego ty potrzebujesz się oczyszczać coraz bardziej. To jakby się naturalnym staje, że jak się pracuje nad sobą, to wychodzą coraz to nowe blokady, czy w ogóle emocje, takie stany, czy triggerują cię bliscy i wiesz, że potrzebujesz coś jeszcze przepracować. Ale im więcej ty zrobisz sama ze sobą procesów, tym ty lepszą przestrzeń dasz klientowi i będziesz mogła lepiej zarabiać, bo bardziej mu pomożesz. Więc ja jestem zwolenniczką wychodzenia poza metody. Oczywiście bazując na narzędziach, musisz jakieś narzędzia sobie zrobić. Ale coraz częściej widzę, że ludzie pracują holistycznie.